Papugarnia w Katowicach. Dzisiaj wybierzemy się do papugarni w Katowicach. Zobaczymy papugi, pochodzimy sobie tutaj i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Kupiliśmy już jaj- bilety i takie mamy jajkowniki, w których mamy jedzenie dla papug. Tutaj mamy szatnię, no i już będziemy wchodzić. I weszliśmy, proszę Państwa, tak to wygląda w pierwszym takim, można to nazwać chyba pomieszczeniem. Tak jak już Wam mówiłam, to są te jajkowniki, w których mamy jedzenie dla papug, możemy je pokarmić. A tutaj papuga Ara, która najwięcej wzbudziła chyba podziw, ale o niej e, za chwilę może na górze trochę więcej wiadomości. I usiadła na mnie kakadu różowa, która mieszka w Australii, żyje czterdzieści lat, ma długość ciała trzydzieści pięć centymetrów i waży czterysta gramów.
Idziemy na górę do kolejnego pomieszczenia.
A ona się.
Jesteśmy teraz tutaj, na górze, tam w dole są oni. I przywitała mnie kolejna papuga. Chcesz iść do mnie? O, popatrzcie, poszła do mnie.
Baganka, tylko kupiłam
Taka zielona teraz.
Popatrzcie, jak fajnie. Ona po prostu jest głodna, dlatego idzie za jedzeniem.
A teraz mamy Aleksandrettę chińską. Ma masywną głowę, głowę, piękny ogon i bardzo silny dziób.
Mama, naciśniesz na ten czerwony guzik, bo teraz nie mam jakby...
Tak w skrócie można opisać aleksandrettę chińską. Ptak chętnie się odzywa, wydaje donośne dźwięki, przypominające głośne skrzeczenie i pisk. Długość życia trzydzieści lat, długość ciała pięćdziesiąt centymetrów, waga trzysta gramów i występuje w Azji. Papuga ara. Ara aruana to duży ptak o charakterystycznych, jaskrawo-niebieskich piórach z wierzchu i żółtych od spodu. Długość ciała może sięgać nawet dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, średnia rozpiętość skrzydeł wynosi dziewięćdziesiąt centymetrów. Ara aruana najwyż-, naj-, najaktywniejsza jest w godzinach porannych i popołudniowych. Długość życia pięćdziesiąt lat, występowanie Ameryka Południowa.
Patrzcie. A, mówiłam ci, że ci to zeżre.
No.
Nie puszczę. <laughs> Już ci to postrzępiło. Patrzcie, one, one wchodzą swoim językiem. O, tak.
Tata, one się mogą tu Przed chwilką tu nikogo nie było. A mogę im dać?
I żegnamy się z tym miejscem. E, idziemy już do domu. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Nie zapomnijcie tego zrobić. E, napiszcie jakiś komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku.